Witam Was w Nadleśnictwie Kolumna. Dzisiaj w dziewiętnastu lokalizacjach sprzątamy wspólnie z Wami, my leśnicy, las. Bardzo nas cieszy, że doszło do takiej akcji, kiedy spotykamy się na gruncie i możemy nie tylko sprzątać razem las, ale i porozmawiać. Dla nas leśników najważniejsze jest, abyście po tej akcji pamiętali Państwo o tym, że las to nie śmietnik, a problem śmieci cały czas jest naprawdę palący. A więc zachęcamy Was do tego, abyście na każdy spacer do lasu, na każde grzybobranie zabierali jedną dodatkową siatkę. Oczywiście nie po to, żeby ją wyrzucić w lesie, ale po to, żeby do niej zebrać właśnie chociaż pięć śmieci. Każdy spacer naprawdę robi różnicę.
Niestety nie wszyscy wiedzą, jak z tego lasu korzystać i pozostawiają po sobie takie niechlubne świadectwo obecności w lesie w postaci śmieci. Wydarzenia takie jak dzisiaj mają na celu pokazanie temu młodemu pokoleniu problemu tych, tych śmieci, ich ilości w lesie. Idąc ścieżką, drogą widzimy pojedynczą, tu papierek, tam butelka. A taka akcja jak dzisiaj, gdzie uzbieraliśmy hałdę worków pełnych śmieci różnego rodzaju, być może uwrażliwi tych młodych ludzi i będą, widząc też ludzi śmiecących, reagować po prostu.
Mamy nadzieję, że licznie dołączycie także do konkursu, który zaczyna się już dwudziestego pierwszego marca i oczywiście zadaniem jest posprzątać fragment lasu, przysłać dla, do nas odpowiedź, dlaczego warto sprzątać lasy i e, oczywiście zgłosić się do naszego konkursu przez formularz na stronie Dziennika Łódzkiego, który jest partnerem tego konkursu.